Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku od zera do killera. Lecimy dzisiaj z expem na miśkach. Kurwa, za dużą grupkę zaatakowałem i coś czuję, że będzie trudno. No, no. No. O, o, wygram. No i level up. dwieście czterdzieści k za tą grupę dostaliśmy. Uff, wygrałem. Aż dziwnie, aż się zdziwiłem. Mag to jest tak zdradliwa postać, że to jest masakra. Już w tylu dotykach, co ja mam, to już w ogóle. Muszę iść umki porządne zrobić, bo na razie to ja mam umki i odporność na błyski. Co zrobiłem, jak na Demiliszach expiłem. No exp tu jest po prostu nie, nieziemski, nie? Znaczy ja rozbiłem tutaj jedną najmniejszą mapę i mam kurwa trzydzieści procent expa, no to jest przecież niemożliwe. Jedni gadali, żeby nie puszczać muzyki, inni gadali, żeby puszczać. Stwierdziłem, zapuszczę, zmienię trochę na jakąś inną. I więc leci coś tu w tle, tak po cichu puszczę. Żeby tylko było w takim tle. O. Lecimy dalej z expem. Zostały nam cztery levele, albo dziewięć leveli. Zależy jak, ile, ile będę miał weny twórczej dzisiaj, żeby nagrywać i gadać ciągle. Miałem ze mną nagrać Mirek, chciałem go tu wkręcić, ale stwierdził, że dzisiaj tak nie ma weny do gadania, że nie będzie mi po prostu psuł odcinka, bo by tylko zrzędził. Jest dobrze, expimy. Musimy w końcu wbić ten dwusetny level, nie? Jednak od czegoś jest ta seria. No ciszej się już nie da dać muzyki, a to akurat jakoś głośno nagrana jest. pięćdziesiąt procent, ale żeśmy ledwo ubili to i jedną mapkę. To przecież jest piękne. Aż mobilizuje mnie to do ekspienia. Ten co chce. Uwaga, uwaga.
Co to za arabskie pierdy lecą teraz? Xenogenis. Xenogensis. The Fatrat. Gruby szczur. No w sumie pasuje nazwa. Będzie tutaj, coś czuję, że będzie ten dziewięć dwa już. Czyli jedno przejście ekspowiska, półtorej levela wbiłem. Jest dobrze. Jest nawet, bym powiedział, pięknie. Wszystko na F. Jedynie z piątką może być czasem problem. No nie, nie wbiliśmy drugiego levela. Dobra, lecimy z powrotem. No tu się jeszcze nie zrespiły. No co ten tu tworzy? Mamy dziewięćdziesiąty drugi.
Czekaj, piątki nie biłem. Nie. Nie. Seriously no. Naprawdę, no to trochę bez sensu było, no ale spoko. Ekspimy, ekspimy. Dopiero sześć minut, a my już mamy połowę, połowę zrobionego tego, co mieliśmy zaplanowane. No chyba będę musiał trochę przedłużyć. Kurde, Nex jest piękny. Zastanawiałem się, czy tego sobie nie ulepszyć jakimś takim badziewnym ulepszeniem. Ale jak już tak dobrze idzie, to... Teraz leci piosenka This Life Olwika, jakby się ktoś pytał. Dobra, ryzyk fizyk, drugi raz pyknie. O, zszedł na strzała. Przydałby się cebek tutaj. Dobra, easy peasy. O, w sumie glotną zbrojkę na maga.
Jezu, już mam prawie dziewięć trzy, no to jest niemożliwe, nawet nie widzę, kiedy ten exp tak leci. Dopiero odcinek trwa dziewięć i pół minuty, a myśmy już byli trzy levele. Czyli trzy minuty na level. dziewięćdziesiąt dziewięć i dziewięć dziesiątych, pięknie. Piosenka, która teraz leci, Shine Spectrum, czy Spectrum, nie wiem. Jakoś tak dziwnie napisane, bo tu jest taka nakładka, że jest poprawiony, to była Spectrum. A ja serdecznie pozdrawiam Sumika, Lucja, Makabrusia, Tornesa, Sebę, Fidela, Buliego, Big Milka. No wszystkich po prostu. To będzie, napiszę, dwunasta minuta. Atka też pozdrawiam, mimo że napisał, że nie będzie na YouTube.
Ha, co odpierdalasz, nam chodziło o to. Jak mi nie o co mu chodzi? Nagrywaj. O nie, zrespiły się tu już. To nierówno wybite będzie. Tu muszę wybić teraz tę jaskinię. I pójdę już w górę, no bo nie ma wyboru. Tam na dole jest trochę gorsze jak jednak. O nie, pójdę w dół. To wybiję tu po prostu i pójdę w dół. Dobra, porespiły się. Teraz leci They are only here from me, Bontola. Pytacie się o muzykę, więc każda, każdą piosenkę mówię, co leci.
Jeszcze dziesięć procent, dwa cztery cztery. Luko, o, może mieć coś ciekawego. Wyczerpa ile? czterdzieści pięć. No więc do setnego starczy. Nie chce mi się. Bez jaj, nie będę się w takie awantury wrzynał, bo zaraz będzie haja na pół serwera. Oczywiście potem i tak mięso jest dobry, nie? Jak to słyszysz, to słuchaj, pajacu jebany. Zostało osiemdziesiąt procent do wbicia. I kończymy z tym na dzisiaj. Bo filmiki po godzinę też nie, nie są za bardzo.
O, demelka. Czy jestem gdzieś w okolicach? No, niedaleko jestem. Przeloguj. O, właśnie, zainstalowałem ten fajny dodatek. Czemu tu jest tak mało postaci? Wytłumaczy mi to ktoś. Wszystkie moje i tylko trzy seby? Się ze mnie śmieją, że ja kurwa herosów umiem ustawić. A to jest po prostu zwykły fart. A w sumie jesteśmy znowu od zera do killera, więc może akuratnie poleci lega z demka, co? Windfall, the Fat Rat. Ponownie the Fat Rat. Kto bi? No i co spadnie? Turową dema? Chyba pierwszy raz bije. Wiedziałem, że im się znudzi. No niestety, legi nie ma. Idziemy jeszcze na bergę. I chuj, dokładnie. Chuj bombki strzelił. Świąt nie będzie. Dobra, berki nie ma. Wracamy na maga. Jeszcze zostało nam pięć leveli do doekspienia. To była taka fajna piosenka. A to? O, to. Dobra. O, akuratnie się zrespiły tu wszystkie. Piątki, nie piątki.
No jeszcze nie ma. Dobra, jebać. siedemdziesiąt procent zostało do wbicia, więc ekspimy. sześćdziesiąt procent. Kurde, muszę sobie kupić tabliczkę chyba na drzwi, że nagrywam, żeby mi nie przeszkadzali w kółko. Bo to jest normalnie, jestem potrzebny całe życie. Rekord sobie zrobię tylko. Nie, no zaś przyleźli. Siostra tym razem. Ale dam głośno, żebyście już nie słyszeli. No dobra, niech se gadają. Wieczór może. Dobra, zostało trzydzieści siedem procent do wbicia. Jak wyczyszczę tą mapkę, to będzie.
Jest i stary, i siwy, i krzywy,
Nie, już niedużo zostało, dwadzieścia siedem procent.
i prosty, i rosną mi wodorosty.
Tata! Bo się potem z was śmieją na YouTubie. Leć.
dwieście czternastym, kurwa, co za łeb. Fate, Alan Walker, ostatnia piosenka, jaką słyszycie. Fade, żeby nie było, że ktoś nie rozumie Fate. Tak samo jak kosy Fate są w C S. A więc ostatnia grupka i mamy dziewięćdziesiąty piąty level. A ja dziękuję wam wszystkim za obejrzenie tego odcinka. Do zobaczenia jutro już w kolejnym. Trochę przyspieszam tą serię, więc to będę się starał codziennie wrzucać po jednym odcinku. Na razie. Zostaw suba, łapkę w górę oraz skomentuj film.